Jacht Maxus evo dwadzieścia cztery zastępuje wysłużonego Maxusa dwadzieścia cztery wybranego jachtem roku dwa tysiące jedenaście w Polsce i podobnie jak poprzednik mierzy mniej niż siedem i pół metra długości oraz dwa metry pięćdziesiąt pięć centymetrów szerokości, co pozwala transportować go na przyczepie bez dodatkowych pozwoleń.
Maxus dwadzieścia cztery Evo jest następcą klasycznego Maxusa dwadzieścia cztery. Nazwa Evo pochodzi, jest skrótem od słowa ewolucja. W zasadzie przez skromność użyliśmy słowa ewolucja, ponieważ jest to rewolucja w projekcie. W zasadzie wszystkie parametry tego jachtu uległy zmianie. Nowe trendy projektowe pozwoliły, żeby zarówno szerokość, jak i wysokość uzyskać we wnętrzu, zmienić bardziej parametry turystyczne na korzyść jachtu, a jednocześnie te, te wszystkie nowe trendy pozwoliły również na to, żeby wartości nautyczne uległy poprawie.
Dane techniczne jachtu Maxus evo dwadzieścia cztery. Na pierwszy rzut oka Maxus evo dwadzieścia cztery przypomina większego, starszego brata Maxusa dwadzieścia sześć. Utrzymano go bowiem w dokładnie w tej samej stylistyce. Różnice tkwią w technologii wytwarzania. Projektant Jacek Daszkiewicz zastosował w Maxusie evo dwadzieścia cztery inne połączenie dna z pokładem i wynikający z tego rozwiązania dodatkowy drewniany stopreling blisko krawędzi pokładu.
Maxus dwadzieścia cztery był przez siedem lat produkowany przez stocznię Northman. Łódka niewątpliwie odniosła duży sukces rynkowy. Dobrze przyjęta była na rynku polskim, jak i zagranicznym. Wyprodukowano blisko trzysta egzemplarzy. Zdecydowaliśmy się na stworzenie nowej konstrukcji, następcy, w którym jakby chcieliśmy wszystkie elementy, wszystkie parametry tego jachtu zrobić na lepszym poziomie. Nowe trendy umożliwiły też stworzenie jachtu o lepszych parametrach nautycznych, co jest bardzo istotne. Nasi klienci coraz więcej uwagi temu poświęcają. Żeby zaspokoić wszystkie potrzeby przyszłych armatorów, zdecydowaliśmy się też na produkowanie go w czterech wersjach zabalastowania. Klasyczna wersja z mieczem uchylnym, wersja balastowa, wersja z mieczem szyb-, szybrowym oraz dedykowana na wody pływowe, tam gdzie występują tak zwane osuchy, wersja twin keel.
Pionowa dziobnica i nisko schodzące kanty poszycia kadłuba to nadążanie za światowymi trendami i maksymalne wykorzystanie wymiarów zewnętrznych kadłuba. To także poprawienie parametrów nautycznych przez zwiększenie stabilności początkowej. Duża laminatowa platforma dziobowa to tak zwany kaczy dziób. Wykonywana jest już w podstawowej wersji Maxusa evo dwadzieścia cztery. Nowością jest zastosowanie w schowku dziobowym miejsca na butle z gazem.
Najważniejsze cechy stylizacyjne nowego Maxusa evo dwadzieścia cztery to podłużne, przyciemniane okna w nadbudówce, wyposażone dodatkowo jeszcze w otwierane bulaje. Te bulaje dają świetną wentylację w środku. Projektant skoncentrował się także na tym, żeby stworzyć bardzo płaski pokład, bez żadnych zbędnych wystających na nim elementów. Ponadto półpokłady na Maxusie evo dwadzieścia cztery są szerokie jak na tego typu jacht. Wanty kolumnowe tutaj zamocowane są wąsko do nadbudówki, dlatego łatwo przejść z kokpitu na dziób na przykład, żeby wywiesić odbijacze czy rzucić z przodu kotwicę.
Nowoczesnym rozwiązaniem dedykowanym na Mazury jest estetycznie schowane tuż pod pokładem zblocze bramki masztu. Pozwoliło to obniżyć całą bramkę i poprawiło bezpieczeństwo poruszania się po pokładzie. Podobnie jak w Maxusie dwadzieścia sześć, projektant zastosował sprytny sposób na składowanie sztorcklapy. Kładziona jest na suwklapie w specjalnych, dyskretnych uchwytach i wsuwana pod dach nadbudówki. Fały i regulacje przechodzą od masztu przez organizery do ośmiu stoperów i dwóch kabestanów Andersen zamocowanych na dachu nadbudówki. Dwa kolejne kabestany do szotów foka umieszczono na krawędziach kokpitu. Tu istotna uwaga. Cztery wysokiej klasy kabestany Andersen uwzględniono w cenie podstawowej, podobnie jak szyny i bloczki Ronstan oraz stopery i organizery Spinlock. Standardowo jacht wyposaża się w jeden luk pokładowy na dziobie, a drugi za dopłatą można zamontować nad mesą. Zejściówkę ładnie otoczono drewnianymi listwami. Przestronny kokpit ma dwieście piętnaście centymetrów długości, ławy do siedzenia mają sto dziewięćdziesiąt pięć centymetrów długości i czterdzieści dwa i pół centymetra szerokości. Pod siedziskami umieszczono duże bakisty. Falochrony, czyli oparcia siedzisk, mają średnio trzydzieści centymetrów wysokości i zapewniają wygodne podparcie dla pleców, a przy tym nie przeszkadzają w wychylaniu się na balast.
Wnętrze nowego Maxusa evo dwadzieścia cztery nie tylko jest pięknie dopracowane designersko w jasne kolory obić, mebli, tapicerki, ale jest też bardzo duże, jak na jacht tej wielkości. Udało się wygospodarować tyle miejsca, że w środku wydaje się, że jesteśmy w jachcie o przynajmniej jeden rozmiar większym.
Nowością w Maxusie evo dwadzieścia cztery jest zastosowanie lekkiej sklejki z bardzo twardą okleiną H P L, która praktycznie nie podlega zarysowaniu. Nie trzeba jej też lakierować na etapie produkcji. Jeśli chodzi o wysokość stania, to musimy podać dwa pomiary. W zagłębieniu w podłodze do podsufitki zmierzyliśmy sto osiemdziesiąt sześć centymetrów, zaś w zagłębieniu pod sufklapą jest nawet sto dziewięćdziesiąt centymetrów. To bardzo dobry wynik. Długość kanap? Prawa sto dziewięćdziesiąt pięć, lewa sto dziewięćdziesiąt centymetrów. Stół ma blisko półtora metra długości. Bardzo przydatne są podłużne zagłębienia w materacach umieszczone w miejscach ich zginania się podczas podnoszenia pokrywy bakist podkanapowych. Koja dziobowa ma dwieście dziesięć centymetrów długości, a wysokość nad jej materacem wynosi prawie metr. Pod nią umieszczono schowek na zbiornik z wodą. Do przechowywania rzeczy osobistych w dziobowej części jachtu służą jaskółki i wnęka na buty pod tylnym fragmentem materaca. W niej umieszczono dostęp do czujników echosondy oraz logu, zakrytych łatwo zdejmowaną klapą rewizyjną. Poprzeczna chuntkoja rufowa jest ogromna i wygodna, ma dwieście czterdzieści centymetrów długości. Umieszczono pod nią akumulator i schowki na rzeczy osobiste. Bardzo przydatne na dłuższe rejsy będą dwa kolejne schowki za koją rufową na samej pawęży. To dwa pojemniki na rzeczy osobiste, części zamienne, zapasowy osprzęt i wyposażenie. Wysokość od podłogi do sufitu w kabinie toaletowej wynosi sto siedemdziesiąt pięć centymetrów. Zamontowano w niej toaletę chemiczną, opcjonalnie morską, umywalkę z kranem i duży schowek. W mesie Maxusa evo dwadzieścia cztery standardowo montowana jest jedna zamykana szafka, ale opcjonalnie można zamówić ich aż cztery. Klient może zdecydować w pewnym stopniu o układzie mebli, kambuza i szerokości ciągów komunikacyjnych. Konstrukcja wkładki umożliwia bowiem zmianę położenia kambuza oraz regulację długości i szerokości koi. Estetyczne włączniki świateł umieszczono przy zejściówce w pobliżu kambuza. Uruchamiają one dyskretnie pochowane paski L E D. Maxusa evo dwadzieścia cztery przetestowaliśmy na początku czerwca na jeziorze Dargin przy wietrze wiejącym siłą około trzech stopni w skali Beauforta i względnie płaskiej wodzie. Przez cały czas testu mieliśmy postawione dwa żagle, foka i grota, bez żadnego refu. Nie musieliśmy zmniejszać powierzchni głównego żagla, Maxus płynął jak zamurowany. Nie przechylał się ponad miarę nawet w szkwałach w kursie na wiatr. To efekt zastosowania odpowiednio ciężkiego miecza i dobalastowania kadłuba. W kursie na wiatr Maxus żegluje bardzo ostro. czterdzieści dwa stopnie do wiatru to wynik godny jachtu regatowego. W kursach baksztag osiągnęliśmy bez problemu prędkość powyżej sześciu węzłów, a zarejestrowany przez nas rekord, utrzymany na dłuższym dystansie, wyniósł siedem i dwie dziesiąte węzła. Żagle stawia się i obsługuje bardzo łatwo. Wszystko działa płynnie i nic nigdzie się nie zaczepia. Miecz podnosi się lekko tak, że mogliśmy obsłużyć go bez używania kabestanu. To dowód na odpowiednie dobranie przełożeń talii i średnicy wszystkich fałów i szotów oraz regulacji. Falochrony kokpitu uformowano tak, że załoga nie zsuwa się z nich w przechyle, a dłuższe siedzenie podczas żeglugi nie powoduje dyskomfortu.
Płetwa sterowa została idealnie skompensowana i dzięki temu nie wyrywa ręki podczas manewrów. Jachtem steruje się łatwo i precyzyjnie. Jednostka nie ostrzy przesadnie, nawet w dużym przechyle. Pięciokonny silnik Mercury z wydłużoną kolumną typu Sail Power dobrze radził sobie z napędzaniem blisko dwutonowego Maxusa evo dwadzieścia cztery. Przy maksymalnie odkręconej manetce osiągnęliśmy prędkość prawie sześciu węzłów. Natężenie dźwięku osiągnęło przy maksymalnych obrotach silnika poziom blisko osiemdziesięciu decybeli. Po zwolnieniu do prędkości marszowej, cztery węzły, natężenie dźwięku spadło do poziomu sześćdziesięciu pięciu decybeli.
Maxus evo dwadzieścia cztery. Nowoczesny, piękny jacht o doskonałej stylistyce zarówno na pokładzie, jak i w środku. Jacht, który doskonale żegluje. Podobało nam się także to, że bardzo łatwo go obsłużyć. Jest także bardzo wygodny w środku i bardzo miły, przytulny. Co byśmy w nim poprawili? W egzemplarzu prototypowym zauważyliśmy nieznaczne niedobalastowanie. Zgłosiliśmy to projektantowi i w kolejnych egzemplarzach wszystko zostało poprawione.
Maxus evo dwadzieścia cztery może zmienić podejście klientów do jednostek mierzących mniej niż siedem i pół metra długości kadłuba. Po co bowiem kupować dziesięciometrowego giganta, kiedy niewiele niższy komfort można znaleźć na zgrabnym jachcie gotowym do przewozu na przyczepie? Najwyższy poziom wykonania laminatów i detali sprawia, że Maxus evo dwadzieścia cztery to jacht godny polecenia, a uwzględniając bogactwo wyposażenia standardowego za relatywnie dobrą cenę.